Czujemy się oczywiście fantastycznie. Jeszcze do teraz odbieram gratulacje, es em esy messengerem, więc to jest fantastyczne uczucie. Świadomość, z którą dzisiaj się obudziłem, że zagramy w Pucharze Polski, w finale Pucharu Polski w takim towarzystwie doborowym jak Developres Rzeszów, Police, czy Chemik Police, czy, czy Legionovia, to, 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 to jest no, spore, spore i bardzo przyjemne um, e, uczucie. Spore, spore doświadczenie, spory, spore osiągnięcie i bardzo przyjemne uczucie. E, trening faktycznie dzisiaj nie mamy za dużo czasu na, na odpoczynek. Trening może trochę lżejszy, bo wczoraj pięciosetowy mecz. W, w sobotę gramy z ważny mecz ligowy z S M S-em Szczyrk, więc musimy myśleć póki co jeszcze o ligowych przeciwnikach i naszych zmaganiach w lidze, gdyż chcemy no, jak najwyżej, z najwyższej pozycji do play-offów przystąpić. Wydaje mi się, no, jest pewien, pewien mankament, bo będziemy musieli w którymś momencie przestawić się na piłki Mikasa, więc, więc, ale to jeszcze, jeszcze chwilę. Na razie myślimy tylko i wyłącznie, koncentrujemy się na najbliższych meczach ligowych. To jest duże zaskoczenie, może nie tyle dla, dla miła niespodzianka, ale tak jak wspomniałem, w sporcie, będąc dobrym zespołem, dysponując narzędziami gry, tak, do grania, my akurat zakładaliśmy, że jesteśmy w stanie, mając pewne atuty, przewagi, że jesteśmy w stanie przynajmniej postawić się zespołowi z Łodzi. Natomiast kibice reagują i myślą i podchodzą do każdego pojedynku zupełnie inaczej, tak po, po kibicowskiemu. To była olbrzymia frajda, bardzo duże zaskoczenie, olbrzymia radość, sporo kibiców, bo hala była wypełniona po, po brzegi i wielka, wielka promocja siatkówki na poziomie seniorskim. Faktycznie jest tak, że mamy osiągnięcia na poziomie młodzieżowych rozgrywek, natomiast jeżeli chodzi o poziom ten najwyższy seniorski, to, to jest jeszcze wiele do zrobienia. Kibice, kibice, jestem bardzo mile zaskoczony, że aż tak dużo osób przyszło na ten mecz. Rozpatrując to wydarzenie w dwóch aspektach, aspekt sportowy, absolutnie bardzo istotne doświadczenie, które wyniesiemy z tych dwóch chociażby meczy, zarówno z wczorajszego meczu, jak i przynajmniej z tego jednego w finale, czyli z Policami. Nie wiem, jak będzie, jak będzie Ile meczy tam rozegramy, ale przynajmniej te dwa, co najmniej te dwa mecze na pewno uzbroją nasze młode zawodniczki. Jest spora grupa młodych zawodniczek, uzbroją, w, wyposażą w dodatkowe jakby doświadczenie, pewną rutynę. To z pewnością będzie korzyść i doświadczenie dla nich do, do gier, do gier tych ważnych, zarówno w najbliższym horyzoncie czasowym, jak i w przyszłości. Drugi aspekt to jest aspekt promocyjny, tak, który jest niezwykle istotny dzisiaj w biznesie, takim biznesie, jakim jest piłka siatkowa, ale też w każdym innym, tak, budowanie marki, budowanie wartości, więc sportowy i pozasportowy aspekt jest niewątpliwie, niewątpliwie bardzo istotny i będziemy dbać o wzmocnienie czy o, o zbudowanie jak największej wartości z tego zdarzenia, czy na tym zdarzeniu, jakim jest finał Pucharu Polski.